W ciszy, która zapada jeszcze przed przebudzeniem się świata, wyłania się głos, który przebija się przez wszelkie ukryte w tobie trudności, głos, który nie przychodzi, by osądzać, lecz by ujawnić, że żadne z otaczających cię wyzwań nie jest zbyt wielkie, by przeszkodzić w realizacji celu, który już został wyznaczony dla twojego istnienia. Teraz wyobraź sobie tę boską obecność wędrującą przez najgłębsze warstwy twojego serca, widzącą to, co próbujesz ukryć nawet przed sobą, dostrzegającą każdy niepokój, który kradnie ci spokój, gdy zapada noc, każdą niepewność, która pojawia się, gdy zaczyna się dzień, każde wspomnienie, które wciąż ciąży, jakby było nieskończone. Przesłanie zaczyna narastać jak latarnia morska, która odmawia zgaszenia światła, przynosząc jasność tam, gdzie wcześniej panowała tylko ciemność. A ten głos mówi, że zna ciężar, który dźwigasz, nie jako odległy obserwator, lecz jako ten, który trzyma cię za rękę w chwilach, gdy myślisz, że się załamiesz. Ujawnia, że problemy, które próbują cię złamać, nie powstały po to, by zakończyć twoją historię, lecz by ukształtować siłę, której istnienia jeszcze nie jesteś świadomy. Każda łza, która spadła w ukryciu, każde drzwi, które zamknęły się bez wyjaśnienia, każda wątpliwość, która krzyczała głośniej niż nadzieja, wszystko to jest rejestrowane przez tę boską obecność, która nigdy cię nie opuszcza, nawet na chwilę. A słuchając, uświadamiasz sobie, że nie stoisz w obliczu zagrożeń ani żądań, lecz zaproszenia do zobaczenia, że istnieje o wiele większy plan, który jest tworzony właśnie w chwilach, które wydają się najbardziej chaotyczne. Nic nie wymyka się spod kontroli, a nawet gdy twoje serce wydaje się małe, Stwórca szepcze, że jesteś prowadzony ścieżkami, których jeszcze nie widzisz, ale które zostały doskonale przygotowane na długo przed twoim istnieniem. W tym momencie głos trwa, przenikając każdą przestrzeń, w której zwątpienie próbuje zapuścić korzenie, przynosząc prawdę, która rozbija całe warstwy strachu. Problemy, które pojawiają się na twojej drodze, nie przychodzą, by cię zniszczyć, lecz by ujawnić, kto idzie obok ciebie.
Stwórca wyjaśnia, że każda trudność jest jak teren, na którym wiara się rozwija, gdzie rodzi się odwaga, gdzie dojrzewa zaufanie. Przypomina ci o czasach, w których myślałeś, że nie dasz rady iść dalej, ale dałeś radę. Sytuacji, w których wszystko zdawało się wskazywać na koniec, ale ty wciąż tu jesteś. Dni, w których wydawało się, że nie ma wyjścia, ale pojawiło się nieoczekiwane rozwiązanie. To nie był zbieg okoliczności, nie było to szczęście, nie był to przypadek, to była troska. On potwierdza, że On wie, kiedy ciężar wydaje się zbyt wielki, kiedy umysł błądzi w miejscach zmartwień, które pochłaniają energię, kiedy serce próbuje pozostać stanowcze, nawet gdy drży w środku. A potem oświadcza, że żadna z tych bitew nie pójdzie na marne. Każdy problem, z którym się teraz zmagasz, buduje w tobie coś, co będzie niezbędne do tego, co ma nadejść. Nic nie idzie na marne. Nic nie jest zmarnowane. Nic nie jest ignorowane przez niebo. Boski głos wzywa cię, abyś podniósł głowę, wziął głęboki oddech, uświadomił sobie, że istnieje większy cel ukryty w szczegółach, których jeszcze nie rozumiesz. Ból, który odczuwasz, przemienia się w mądrość, towarzysząca ci udręka w odporność, a przytłaczające cię zmęczenie zostanie zastąpione siłą, która nie pochodzi z twojego ciała, ale od samego Stwórcy, który kroczy przed tobą. Przypomina ci, że nie ma wiecznej nocy, burzy, która trwałaby wiecznie, problemu większego niż ręka, która cię podtrzymuje. I gdy te słowa wypełniają twoją duszę, rozumiesz, że nie walczysz sam i nigdy nie byłeś. A potem, gdy ta obecność wciąż przemawia, coś w tobie zaczyna się budzić, jakby nowy oddech wyłaniał się pośród pradawnego chaosu. Boski głos zbliża się jeszcze bardziej, docierając do obszarów, które rzadko pozwalasz komukolwiek zobaczyć, i ujawnia, że nawet chwile, w których czułeś się zapomniany, nigdy nie były oznakami porzucenia, lecz cichymi częściami większego planu, starannie układanego wokół ciebie.
Opisuje problemy jako fragmenty wielkiej mozaiki, które z osobna wydają się dziwne, ciężkie i niezrozumiałe, ale widziane z góry tworzą kompletny i znaczący obraz. Z każdym słowem uświadamiasz sobie, że zmartwienie, które pochłania twoje myśli wczesnym rankiem, ta wewnętrzna walka, którą próbujesz ukryć przed wszystkimi, i ta bitwa, która wydaje się zbyt wielka, byś mógł stawić jej czoła sam, są znane, jakby zapisane przed oczami Stwórcy. Przypomina ci, że nic, przez co przechodzisz, nie jest dla Niego zaskoczeniem, nic nie umyka Jego uwadze, nic nie pozostaje niezauważone. To właśnie w tym momencie On oznajmia, że na każdy problem, który się pojawia, czeka również niewidzialne zabezpieczenie, budowane wyjście, wszczepiana w ciebie siła. I nawet gdy wszystko wydaje się walić, On potwierdza, że już działa za kulisami, przesuwając elementy, otwierając ścieżki, o których istnieniu jeszcze nie wiesz, przełamując bariery, których nie byłeś w stanie pokonać. Głos pozostaje stanowczy, lecz pełen czułości, wyjaśniając, że problemy nie definiują tego, kim jesteś, ale ujawniają, jak bardzo zostałeś stworzony, by stawiać opór, rozwijać się i transformować. I kiedy słuchasz, coś w tobie zaczyna wierzyć, że istnieje cel, nawet w dniach, które wydawały się stracone. Uświadamiasz sobie, że nawet zmęczony, wciąż stoisz, nawet zraniony, wciąż idziesz naprzód, nawet bez zrozumienia, wciąż idziesz naprzód, a to znak, że Bóg nigdy nie przestał cię wspierać, ani na sekundę. W miarę jak to objawienie się pogłębia, Stwórca wzywa cię, byś spojrzał poza powierzchnię swoich problemów, zapraszając cię do zobaczenia czegoś, co ból próbuje ukryć. Nigdy nie kroczyłeś sam. Przypomina ci tę chwilę, gdy niespodziewanie pojawiło się rozwiązanie, gdy słowo przyniosło pokój w dokładnie tym momencie, gdy otworzyły się drzwi, a ty nie wiedziałeś, jak to wszystko się stało przez niego. Mówi o bitwach, które toczysz w milczeniu, tych, których nikt nie widzi, ale które On zna w szczegółach. A potem mówi ci, że przemienia każdą z nich w świadectwo, w historię przezwyciężenia, w siłę, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś.
Potwierdza, że wykorzystuje nawet trudne dni, aby przygotować cię do czegoś większego, czegoś, co wymaga dojrzałości, odwagi i wrażliwości, rodzących się tylko w najintensywniejszych burzach. Ujawnia, że problemy nie przyszły po to, by cię zniszczyć, ale by popchnąć się ku twojemu przeznaczeniu, by przypomnieć ci o wartości, którą nosisz, by pokazać ci, że w tobie pulsuje większy cel. Stwórca obiecuje, że ból minie, że burza ucichnie, że udręka straci swoją moc. Mówi, że wszystko, co dziś wydaje się zbyt ciężkie, stanie się lekkie, gdy uświadomisz sobie, że nie musisz tego dźwigać sam. A gdy ten głos rozbrzmiewa echem, rozumiesz, że nieustannie otacza cię troską, która towarzyszy ci, gdy płaczesz bezgłośnie i gdy zmuszasz się do uśmiechu. On mówi ci, że wzmacnia każdą cząstkę ciebie, która czuje się słaba, oświetla każdy zakątek, w którym kryje się strach, kieruje każdym twoim krokiem, nawet gdy myślisz, że jesteś zagubiony. Nic w tobie nie jest ignorowane, nic nie jest marnowane. Nad każdym problemem on pracuje, by stać się żywym dowodem na to, że coś wielkiego przygotowuje się dla twojej przyszłości. A pod koniec tego objawienia uświadamiasz sobie, że problemy nie są końcem, lecz początkiem tego, co Bóg zamierza uczynić w twoim życiu. A gdy ten głos wciąż otula wszystko wokół ciebie niczym wiatr, który dociera nawet do najgłębszych zakątków duszy, Stwórca zaczyna wyjaśniać, że wiele problemów, które dziś wydają się niczym nie do pokonania góry, w rzeczywistości służy jako kamienie milowe, które wznoszą cię na poziom, którego nie osiągnąłbyś, gdyby droga zawsze była gładka. Pokazuje ci, że nawet gdy czujesz się słaby, na twojej odporności buduje się cel, a ta odporność rodzi się właśnie w chwilach, gdy myślisz o poddaniu się, ale robisz jeszcze jeden krok. Ujawnia, że każde wyzwanie, które się pojawia, nie jest oznaką, że zbłądziłeś, ale dowodem, że jesteś kształtowany, by nieść coś większego, niż sobie wyobrażałeś. A to kształtowanie, choć bolesne, usuwa warstwy, które uniemożliwiały ci dostrzeżenie, kim naprawdę jesteś. Mówi, że kształtuje twój charakter, wzmacnia twój umysł, wyrównuje twoje serce, poszerza twoją zdolność do zaufania, nawet gdy wiatry wydają się przeciwne. A słuchając, uświadamiasz sobie, że wiele bitew, które do tej pory stoczyłeś, uczyniło cię silniejszym, niż ci się wydaje.
Ta bolesna strata, ten związek, który się zakończył, te drzwi, które zamknęły się bez wyjaśnienia, ten plan, który się nie powiódł, wszystko to zostało użyte jako boskie narzędzie, aby przygotować się na ścieżki wymagające dojrzałości i wewnętrznego światła. Stwórca kontynuuje, mówiąc, że nie ma problemu, który przekraczałby jego zdolność do interwencji. Nic nie jest tak chaotyczne, aby on nie mógł tego uporządkować. Nic nie jest tak zagubione, aby on nie mógł tego przywrócić. Nic nie jest tak zepsute, aby on nie mógł tego odbudować. On oświadcza, że kontroluje części twojego życia, do których nie możesz dotrzeć, sytuacje, które są poza twoją kontrolą, ludzi, którzy odeszli, możliwości, które zniknęły. Każdy szczegół, nawet te, które wydają się nieistotne, jest przestawiany w dokładnie odpowiednim czasie. On potwierdza, że podczas gdy myślisz, że czekasz na odpowiedź, On przygotowuje coś jeszcze większego niż to, o co prosiłeś. A pośród tego potężnego objawienia czujesz, że ta obecność nie tylko przemawia. Buduje w tobie pewność, że problemy nie będą ostatnimi rozdziałami twojej historii, ale jedynie preludium do punktu zwrotnego, który uciszy wszelkie wątpliwości i udowodni, że we wszystkim zawsze był jakiś cel. Głos trwa jak uścisk, który przenika duszę, a Stwórca zaczyna objawiać, że problemy pojawiają się nie tylko po to, by pokazać ci, że potrzebujesz siły, ale także po to, by pokazać, że On jest jej źródłem. Przypomina ci noce, w których wierzyłeś, że nie dasz rady przetrwać kolejnego dnia, ale i tak się budziłeś. Przypomina ci chwile, w których byłeś emocjonalnie wyczerpany, ale znalazłeś odwagę, by iść dalej. Przypomina ci chwile, w których myślałeś, że to koniec, ale coś niewidzialnego podtrzymywało cię od środka. To, jak mówi, był cichy dowód, że jego ręka nigdy cię nie opuściła. Pokazuje ci, że wiele problemów, z którymi się dziś zmagasz, nie jest oznaką nieobecności, ale oznaką budowania czegoś, czego jeszcze nie dostrzegasz, ale co jest już przygotowywane z tak skrupulatną starannością, że nawet pozorne straty są częścią nadchodzącego zwycięstwa.
Mówi, że wie, jak bardzo starasz się pozostać stanowczy, nawet gdy twoja dusza drży, wie, jak bardzo udajesz, że wszystko jest w porządku, aby nie martwić innych wokół ciebie, wie, jak bardzo boli poczucie, że nikt nie rozumie dokładnie, co czujesz. A potem obiecuje, że przemienia każdą cichą łzę w nasiona na przyszłe plony, każdą frustrację w naukę, każdy ból w paliwo, aby przenieść cię na nowy poziom życia. Stwórca zapewnia, że wykorzysta każdą trudną sytuację jako most, aby zaprowadzić cię do miejsc, do których nigdy nie wyobrażałeś sobie, że możesz dotrzeć sam. Pokazuje, że nic się nie marnuje, ani to, co straciłeś, ani to, co cię zraniło, ani to, co sprawiło, że zwątpiłeś. Wszystko zostanie odwrócone, nagrodzone i przywrócone w odpowiednim czasie. A gdy ta prawda zagości w tobie niczym nieugaszony płomień, zaczniesz rozumieć, że problemy, które zdają się cię dziś przytłaczać, będą tymi samymi, na które w przyszłości spojrzysz wstecz i rozpoznasz je jako drzwi prowadzące do celu, który Bóg zapisał od początku. Nic nie jest nie na miejscu. Nic nie jest spóźnione. Nic nie jest stracone. Stwórca działa, a każdy problem wkrótce stanie się żywym dowodem wielkości, która nadchodzi w twoim życiu. I tak, gdy boska obecność wciąż otula wszystko niczym światło, które prześwieca nawet przez to, co zostało w tobie zapomniane, Stwórca zaczyna objawiać, że wiele problemów, które cię dziś przerażają, to w istocie znaki, że jesteś bliski doświadczenia czegoś, co całkowicie odmieni twoje postrzeganie życia. Przypomina ci, że zanim narodzi się coś wielkiego, zawsze następuje okres turbulencji, zamętu i wewnętrznego napięcia, jakby wszystko było nie na swoim miejscu. Wyjaśnia jednak, że w jego oczach nic nie jest nie na swoim miejscu. Wszystko jest dokładnie tam, gdzie powinno być, aby obietnica wypełniła się w idealnym czasie. Boski głos wciąż się pogłębia, potwierdzając, że problemy nie pojawiają się jako wrogowie celu, ale jako oznaki, że cel się zbliża. Każde zamknięte drzwi kierowały cię na drogę, którą nie poszedłbyś dobrowolnie, ale która była konieczna, by zaprowadzić cię do przeznaczenia, które On zaplanował.
Każda osoba, która odeszła z twojego życia, nie odeszła przez przypadek, ale dlatego, że kolejny etap wymaga emocjonalnej jasności i wewnętrznej wolności, których nie miałbyś, gdybyś pozostał przywiązany do tego, co już nie pasuje do przyszłości przygotowanej przez Boga. Pokazuje ci, że problemy działają jak duchowe sito, oddzielając to, co jest częścią twojej istoty, od tego, co jedynie zajmowało przestrzeń w tobie, oddzielając to, co cię wzmacnia, od tego, co cię osłabia, oddzielając to, co zbliża cię do boskiego planu, od tego, co cię od niego oddala. I gdy ta prawda się zadomowi, zaczynasz rozumieć, że nic, co cię zraniło, nie powstrzymało cię, wręcz przeciwnie, to cię dojrzało. Nic, co sprawiło, że płakałeś, nie zniszczyło cię, to cię ukształtowało. Nic, co próbowało cię powstrzymać, nie powstrzymało cię, to tylko ujawniło siłę, o której istnieniu nie wiedziałeś. Bóg nadal mówi, mówiąc, że wykorzystuje każdy szczegół twojej historii, nawet te, które chciałbyś wymazać, aby stworzyć tobie strukturę zdolną utrzymać nadchodzącą wielkość. Przypomina ci, że wysokie budynki wymagają głębokich fundamentów i dlatego niektóre etapy twojego życia były tak intensywne. Nie dlatego, że przegrałeś, ale dlatego, że On cię pogłębiał. A teraz, gdy ta potężna obecność cię otacza, uświadamiasz sobie, że problemy nie są oznaką końca, lecz cichym ogłoszeniem, że odnowa jest bliżej, niż sobie wyobrażasz i że to, co Bóg zamierza uczynić w twoim życiu, będzie o wiele większe, że nada sens wszystkim twoim trudnym dniom. A gdy Stwórca nadal przemawia, czujesz, jakby coś się w tobie przeorganizowywało, jakby niewidzialny porządek został wprowadzony wśród wszystkich tych myśli, które wcześniej były zbyt chaotyczne, by je uporządkować. Zaczyna wyjaśniać, że wiele problemów, z którymi się dziś zmagasz, pojawiło się tylko dlatego, że dojrzałeś, by się z nimi zmierzyć. To, co kiedyś by cię złamało, dziś stanowi dla ciebie jedynie wyzwanie. To, co kiedyś by cię sparaliżowało, dziś wymaga jedynie, byś wziął głęboki oddech i kontynuował. To, jak mówi, jest wzrostem, a wzrost zawsze pociąga za sobą większe bitwy, ponieważ jesteś przygotowywany do większych zwycięstw. Ujawnia również, że wiele wewnętrznych konfliktów, które odczuwasz, nie jest słabościami, lecz oznakami, że twoja dusza dostosowuje się do przyszłości, którą on przynosi.
Niepokój, który czasami pojawia się bez wyjaśnienia, to duch, który mówi ci, że coś w niebiosach zmienia się na twoją korzyść. Poczucie, że już nie pasujesz do pewnych miejsc, to znak, że On przenosi cię na nowe terytoria. Przekonanie, że niektóre sytuacje nie mają już sensu, to Bóg przygotowujący cię na rzeczywistość, która będzie wymagała od ciebie nowej wersji. On stanowczo zapewnia, że żaden problem nie pojawił się bez Jego wiedzy i żaden nie pozostanie dłużej niż to konieczne. Czas cierpienia ma określony czas trwania, kontrolowany przez ręce, które stworzyły wszechświat. Obiecuję ci, że to, co dziś wydaje się zagmatwane, zostanie uporządkowane, że to, co dziś boli, zostanie uzdrowione, że to, co cię dziś obciąża, zostanie usunięte. I oświadcza, że czyni to nie tylko wokół ciebie, ale w tobie, ponieważ prawdziwa transformacja zawsze zaczyna się od wewnątrz. Boski głos gwarantuje, że patrząc wstecz, uświadomisz sobie, że każdy problem był mostem na wyższy poziom, każda łza była inwestycją w twoją przyszłość, każde zniechęcenie było przygotowaniem do zwycięstwa, które cię zaskoczy. A potem kończy tę część słowami, że zobaczysz na własne oczy, że żaden z tych bólów nie poszedł na marne. Wszystko budowało przyszłość, która przewyższy twoje oczekiwania i udowodni, że Bóg zawsze kierował każdym szczegółem twojej historii.